Rzymska personifikacja. Cofając się w czasie, gdy wyższe warstwy antycznych społeczeństw nie były już w stanie dalej kontrolować strachem plebsu, przedstawiając się mu fałszywie jako władający naturą wcielenia bóstw na ziemi, to jako tymczasowy środek do ich celu zaczęli stosować personifikację, czyli uosobienie niezależnych od woli obserwatora naturalnych zjawisk oraz dziejowych idei znajdujących się razem w ścisłej hierarchii, aby finalnie umieścić je w pewnym abstrakcyjnym, mistycznym, humanoidalnym ideale, oddziałującym na innych swoją paranormalną aurą, a z czasem swoim wzrastającym mitem. Jednym z celów personifikacji było nie tylko utrwalenie na wieki idei boskości ludzkich władców w oczach poddanych, ale także to, że Grecy, Rzymianie, jak ich późniejsi spadkobiercy, dostrzegali problem separacji abstrakcyjnej idei od jej ludzkiego kreatora bez użycia jakiegoś nadprzyrodzonego środka i grona fanatycznych powielaczy, to doskonale wiedzieli, że większość bezmózgich plebejuszy nie jest w stanie samodzielnie podążać za żadną złożoną ideą, dopóki nie zostanie ona finalnie wcielona w przedstawionego szerszej publice osobnika, poprawnie interpretującego wolę obowiązujących bóstw, za którymi kryją się realni władcy, stającego się wkrótce liderem zmieniającym słowa w czyny, przyciągającym swoją charyzmą i prezencją innych pogubionych plebejuszy, utożsamiających się coraz mocniej ze swoim niemal świętym guru. Powracając do dzisiejszych czasów, w ramach końcowej dygresji, należałoby wspomnieć o problemie wiarygodności potencjalnego lidera, szczególnie wtedy, gdy działający oddolnie, nadmiernie umiłowany przez aktywizujący się plebs, okazuje się ku zaskoczeniu wszystkich ukierunkowaną kreacją realizującą wolę ludzi systemu, albo gdy przez swoją rosnącą influencję zaniepokoi wspomnianych ludzi systemu, którzy spróbują stopniowo przejąć nad nim kontrolę i przyodziać mu krótką smycz, bo to i tak jest kwestią czasu, kiedy kolejny pozornie mocarny zbawca plebsu stanie się nieuniknioną częścią systemu.